W tym zadaniu trzeba znaleźć taką liczbę m, która powoduje, że funkcja f od x oraz g od x nie mają punktów wspólnych. Nie mają punktów wspólnych oznacza, że obie funkcje są równoległe oraz ich wyrazy wolne są różne. Widzimy, że wyraz wolny funkcji f jest 5, a g jest 0. Po prostu go nie ma, nie jest zapisany. Czyli jeden z warunków już jest spełniony. Wystarczy, że spełnimy jeszcze tylko drugi warunek i będziemy mieli funkcje, które są równoległe, ale się nie dotykają, czyli nie mają punktów wspólnych. Zapisałem równanie, które mówi, że 2m plus 3 musi takie samo co współczynnik kierunkowy funkcji g, czyli minus 1. Przekształćmy to równanie. Przerzućmy 3 na drugą stronę równania przez odejmowanie. Minus 1 minus 3 to jest to samo co minus 4. Wystarczy, że już podzielimy tylko przez 2, żeby otrzymać wartość m. M równa się minus 2. I taka też jest odpowiedź.